Cześć. Nagrywam dzisiaj zupełnie resztkami baterii. Eee, muszę się spieszyć, jestem na drzewie. Nie wysoko, <laughs> ale nade mną jakiś dzięcioł. Mm. Ale może nie będzie go teraz słychać, nie wiem. Eee. Dzisiejszy wiersz mój będzie teraz. Ale od jutra już obiecuję, będzie proza i trochę odpoczniemy. Mrówki w popłochu. A co jeśli się zacznie umierać przed wojną? Bezgłośnie i niewiarygodnie długo, a nawet myśli się, że to tylko chwilowe. Przecież się nic nie wie ani o wojnie, ani o umieraniu. Tylko się umie walczyć i kochać. Codziennie umie się wstawać i oczy otwierać szeroko. Dlatego nie jest się w stanie uwierzyć, że to już. I jeszcze się próbuje oddychać, planować, pocieszać, wspominać. I jeszcze się budzi nadzieję w korytarzach. Przecież jak się czegoś nie umie, to się tego nie zrobi. Nadzieję. Ale widać nie miało się racji, bo są powody do umierania, o których nie śniło się nawet wojnom. Popatrzcie jeszcze na to drzewo. Tyle na dziś będzie. A jutro wreszcie wrócimy do prozy, bo trzeba odetchnąć. Tymczasem trzymajcie się. Cześć.